Moi drodzy, jesteśmy na Stadionie Narodowym, na targach franczyzy. Jest naprawdę bardzo fajna atmosfera, mnóstwo ludzi się przewija. Ja jestem właśnie po mojej prelekcji, gdzie testowaliśmy taką autorską prezentację z udziałem rycerzy Jedi, gdzie Xtreme Fitness wystąpił jako rebelianci branży fitness. Brałem też udział w spotkaniach z klientami po tej prezentacji tu na naszym stoisku. Mnie to się bardzo podoba, jestem po raz pierwszy. Szczęście w nieszczęściu, nie mam je teraz w Płocku, ale fajnie być tutaj, fajnie poczuć tę atmosferę zainteresowania ludzi, którzy chcą coś fajnego w życiu zrobić. No i zachęcamy ich, żeby zrobili to z nami.
Podsumowując dzisiejsze targi, mogę powiedzieć, że była to rewelacyjna okazja do tego, żeby poznać modele franczyzowe, które funkcjonują na polskim rynku. Jestem bardzo zadowolony, bo mieliśmy umówione kilka spotkań indywidualnych z osobami, które były już u nas wcześniej na prezentacji online, a chciały spotkać się w Warszawie na targach. Było też kilka osób, które po prostu podeszły do nas na stoisko, widząc, że mamy tutaj swoją ofertę, chciały się z nią bliżej zapoznać, więc ja jestem wielkim, wielkim, wielkim orędownikiem tego, że na targach trzeba być, trzeba się wystawiać. Te były naprawdę rewelacyjne.